A vacation in a foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay in bed. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. You'll be the hero of the neighborhood. Nobody knows that you left for good. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. Smiling faces as you wait to land. But once you get there, no one gives a damn. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. Hand grenades flying over your head. Missile outs flying over your head. If you wanna survive, get out of bed. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. Shots ring out in the dead of night. The sergeant calls, stand up and fight. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. You got your orders, but shoot on sight. Your finger on the trigger, but it don't seem right. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. You're in the army now. Whoa, you're in the army now.
Halo, halo, siemaneczko, siemaneczko, z tej strony oczywiście Bronczuś. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj troszeczkę nietypowo, aczkolwiek wydaje mi się, że każdy jest w temacie i każdy wie, o co chodzi i co my tutaj dzisiaj robimy. Walczymy o swoje, walczymy o dobro nasze, o dobro mieszkańców, o dobro ludzi. I strajkujemy. Wyjechaliśmy na ulicę, jesteśmy na ulicach Bytowa.
E, nie mamy blokady drogi, mamy tylko przejazd przez miasto. Wolnym tempem pięć dziesięć na godzinę. I już tak można powiedzieć, że od dobrej godzinki, nawet chyba ponad godzinki sobie jedziemy. Jest nas naprawdę spora ilość ciągników. Patrząc na mapkę strajków w Polsce, myślę, że na drogach jest nas dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. U nas, nie wiem, nie liczyliśmy, spodziewaliśmy się, mogę śmiało to powiedzieć, że mniejszej ilości ciągników. Naprawdę byliśmy mile zaskoczeni, bo akurat w naszej okolicy strajk został ogłoszony dosyć późno, bo chyba dopiero we wtorek czy w środę dowiedzieliśmy się o dzisiejszym strajku, że jednak się odbędzie, bo było troszeczkę problemów z organizacją, ale na szczęście się udało. E, jeśli chodzi o blokady większe dróg, spodziewamy się kolejnych strajków po dwudziestego lutym, tutaj w naszej okolicy. A dzisiaj tylko przejazd przez miasto. Miasto jest dosyć duże, także sam przejazd zajmuje nam naprawdę bardzo dużo, e, dużo czasu, także i tak myślę, że strajk jak najbardziej będzie udany. Czy będzie udany? Dowiemy się prawdopodobnie dopiero w przyszłości. Do dziesiątego marca prawdopodobnie tutaj zostają zapowiadane strajki w Polsce. My oczywiście tutaj również będziemy strajkować. E, jesteśmy ciągnikami z Mokrzyna. E, w siedem ciągników przyjechaliśmy. Udało się zrobić tak, żeby wszystkie ciągniki pojechały na strajk. Także mega cieszy, że tych ciągników jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Bo jednak im więcej, tym oczywiście lepiej dla nas. No tak jak powiedziałem, walczymy o dobro nasze, dobro mieszkańców, bo to nie jest tylko nasz strajk, tylko ten strajk obejmuje tutaj jakby szersze grono osób, e, przede wszystkim konsumentów. Tutaj też nie będę się wypowiadał za dużo na ten temat, bo jak sami wiecie, ja rolnikiem nie jestem, ale tutaj w tym momencie już nie o to chodzi, kto jest rolnikiem, kto nie jest rolnikiem. E, chodzi o solidarność, solidaryzujemy się z rolnikami. Ja tutaj no miałem możliwość jakby pojechania ciągnikiem i pomagania rolnikom w tym strajku, także nawet się nie zastanawiałem. E, tutaj miałem, wybra- miałem możliwości wybrania nagrania tego lub jechania ciągnikiem. Oczywiście no bez zastanowienia stwierdziłem, że wolę nie nagrać tego z zewnątrz, e, tylko wsiąść w ciągnik i razem z naszymi znajomymi rolnikami po prostu ruszyć w miasto i razem z nimi e, strajkować, tak jak mówię, no obejmuje nas to wszystkich, także nie ma co się zastanawiać, trzeba pomóc. Dużo ciężarówek z nami również jedzie, także kierowcy tutaj e, zawodowi, ciężarowi również e, przyłączyli się do naszego strajku.
Ile nas jest? Tego wam nie powiem. Myślę, że koło dwustu maszyn, gdzieś tam nawet osobówki jadą z nami, także cieszy to jak najbardziej oko, że mimo tego, że strajk został ogłoszony tak późno, wszyscy wzięli się w garść i przyjechali po prostu tutaj na miejsce zbiórki i razem z nami strajkują. Powiem wam, mordy, że wyjechanie na drogi, strajkowanie, blokowanie dróg przez rolników to nie jest po to, żeby uprzykrzyć życie innym ludziom, którzy jadą do pracy czy gdziekolwiek chcą dojechać. Tylko jest to po to, żeby pokazać, że w polskim, nie tylko polskim, ale również zagranicznym rolnictwie jest problem i to jest jedyny sposób na pokazanie tego światu, na pokazanie tego ludziom z miast, którzy, tak jak przed chwilą wspomniałem, nie do końca to rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi. Dlatego jak najwięcej ciągników, jak najwięcej szyldów yy, z różnymi hasłami. Także tak jak mówię, no jedynym sposobem na to, żeby pokazać problem rolników w Polsce i na świecie jest wyjechanie na drogi, strajkowanie, żeby takim zwykłym osobom z miasta pokazać, że jednak jest problem, który obejmuje nie tylko nas, ale obejmuje również szersze grono. Dlatego nie ma co się tutaj w internecie bulwersować, że rolnicy strajkują, blokują drogi, uprzykrzają życie, życie ludziom, tylko trzeba się po prostu do tych rolników przyłączyć, wspomóc ich, bo jakby od rolnika to wszystko się zaczyna, poprzez później inne przedsiębiorstwa, inne em, gałęzie produkcji, ale wszystko się zaczyna od rolnictwa. No a my ogólnie już, można powiedzieć, zmierzamy ku końcowi, bo ostatnie dwa skrzyżowania, ostatnia sygnalizacja świetlna i wyjeżdżamy wtedy poza miasto. No i prawdopodobnie będzie jeszcze zbiórka, omówienie dalszego planu na kolejne dni, bo podejrzewam, no na pewno się na jednym strajku tutaj u nas w okolicy nie skończy. Także pewnie będziecie mieli kilka filmów z, ze strajków. Boluś też trochę ponagrywał, jedzie za mną czwórką, trochę ponagrywał sobie z drona, także też będą fajne ujęcia. No postaramy się dla was tutaj, wiecie, coś fajnego ponagrywać, ale tak jak mówiłem, jakby wolę wsiąść w ciągnik i wspomóc tutaj rolników, niż biegać z kamerą i, i nagrywać. I myślę, że każdy jakby postawił się na moim miejscu, zrobiłby, zrobiłby to samo. Wczoraj też się zebraliśmy z chłopakami e, i przygotowaliśmy ciągniki, czy to flagi, czy, czy te właśnie e, nie plakaty, tylko takie szyldy, które mamy z przodu. Ja mam w gwizdku założone i Jasiu ma na turze też założone. Tutaj też chyba mogę powiedzieć, że szacunek się należy.
Tutaj u nas miastowej policji. No bo widać, że jakby przyłożyli się też do całego tego zabezpieczenia tego naszego manifestu. Nie ma jakichś tam, wiecie, wyrywkowych kontroli w ogóle. Po prostu, no widać, że policjanci też nie, nie, się nie, nam nie naprzykrzają, że też rozumieją problem. Też wiedzą, o co chodzi. Widać uśmiechy, gdzieś tam podchodzą, zagadują, także mega fajnie to wszystko tutaj wyglądało, jeśli chodzi o, o policję. Miło się po prostu na to patrzy, jak gdzieś tam jest z zewnątrz, z zewnątrz takie też wsparcie dla, dla rolników, nie? Objechaliśmy całe miasto, już wam powiem w ile czasu. W dwie i pół godziny. Dwie i pół godziny objechaliśmy całe miasto dookoła. No, można powiedzieć, że prawie całe. I teraz takim, o, takim tempem wyjeżdżamy z miasta w stronę punktu zbiórki, w którym byliśmy dzisiaj na samym początku, czyli o godzince dziesiątej. I teraz jedziemy na jeszcze jedną zbiórkę, ale całkiem powolutku. Właśnie tak jak teraz. No i zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyniknie po tych wszystkich strajkach w Polsce, za granicą. Tutaj akurat gdzie teraz jedziemy, to jest Krajowa dwudziestka. Więc tutaj ten ruch ogólnie na ogół codziennie jest bardzo duży. No naszym zadaniem przede wszystkim, dzięki temu, że mamy takie zasięgi, no było rozpromowanie całego protestu, rozpromowanie całego plakatu, chociaż no mówię, każdy rolnik gdzieś tutaj z naszego powiatu, z naszej okolicy nastawiał się na to, że, że w piątek i u nas będzie ten, ten protest, także najważniejsze, że to doszło do skutku i udało się to zorganizować, także to jest w tym wszystkim najważniejsze. No i przede wszystkim, że tak liczni rolnicy przybyli. Że jednak widać, że im ten cały problem z tymi ekoschematami, z tym e, importem, z e, tą całą ekologią i tym wszystkim, no to nie jest obojętny i jednak każdy gdzieś tam chce walczyć o, jakby to powiedzieć, lepsze jutro. Choć jutro akurat się nic nie zadzieje, ale no można tak powiedzieć.
Ale pięknie wygląda. No i tak, my, tak jak my na końcówkę jechali, tak powinniśmy kurwa jechać całą traskę od nas, czy tak myślałem.